Cześć, nazywam się Daniel Ryjewski i kandyduję z list Koalicji Obywatelskiej do Sejmu. Z okręgu 18, czyli z Siedlec, numer na liście 9. Jestem członkiem Partii Zieloni. Moją pasją jest fotografia przyrody. Kandyduję do Sejmu, dlatego że kocham zwierzęta i chciałbym czynnie działać w zakresie ochrony zwierząt. Z wykształcenia jestem magistrem ekonomii. Ważny jest dla mnie rozwój lokalnego transportu publicznego, walka ze smogiem, ochrona zagrożonych gatunków, siedlisk, ginących roślin i zwierząt, zapobieganie kryzysowi klimatycznemu. Jestem zwolennikiem radykalnej zmiany programu edukacji w szkołach na zdecydowanie bardziej proekologiczny. Kandyduję, ponieważ zdecydowanie nie zgadzam się z polityką obecnego rządu, z rujnowaniem przyrody, jaki w tej chwili ma miejsce. Potrzebna jest radykalna zmiana polityki wykorzystywania funduszy unijnych przeznaczanych na rozwój właśnie nowoczesnego transportu, ale również na walkę ze smogiem, zdrowego odżywiania, nowoczesnego ekorolnictwa, ochronę zagrożonych gatunków, unikalnych siedlisk zwierząt i roślin, działania promujące inwestycje w czystą, zdrową i tańszą energię odnawialną. Niezbędne są nowe ustawy regulujące kwestie odnawialnych źródeł energii, tworzące nowe miejsca pracy w tym obszarze, ograniczające szkodliwe dla zdrowia Polaków emisje pyłów ze spalania m.in. węgla, które powodują co roku śmierć minimum 50 tysięcy Polaków. Uważam też, że aby stworzyć szansę dla przyszłych pokoleń na normalne życie, niezwykle istotna jest edukacja dzieci i młodzieży już od najmłodszych lat w zakresie ochrony środowiska. Dlatego jestem zwolennikiem zmiany programu edukacji w szkołach na zdecydowanie bardziej proekologiczny. W rozmowach z ludźmi często słyszę, że nie ma na kogo głosować, że nie mają ochoty wybierać mniejszego zła. Dlatego chciałbym powiedzieć, zamiast mniejszego zła wybierz większe dobro i głosuj na Partię Zieloni. Środowisko, które nas otacza, to nie tylko sprawa dotycząca nas dzisiaj, ale również odpowiedzialności przed przyszłymi pokoleniami. Dlatego zdecydowałem się ubiegać o mandat poselski z ramienia Partii Zieloni w Komitecie Koalicji Obywatelskiej z miejsca 9. Dziękuję.